Taka refleksja, czy słowa, co my tutaj robimy w noc, w niedzielę, co nas tutaj przyprowadza? No, rozum i wiara. Dla katolika dwie rzeczy wielkie. Rozum i wiara, wiara i rozum. No, nie wiadomo od czego właściwie zacząć, od rozumu czy od wiary, ale zacznijmy od tego rozumu. Stoimy tutaj, żeby jakoś wyrazić nasz opór wobec tego nowego ładu, <clears throat> niby zielonego, niby tęczowego, niby światowego. Nowego ładu, który jest bezładem, który nie ma nic wspólnego z ładem. Ładem jest to, co Pan Bóg stworzył i jak stworzył. Bożym ładem są słowa Boże z Pisma Świętego, z Księgi Rodzaju. Mnóżcie się i czyńcie sobie ziemię poddaną. I wypełniając to polecenie, przez wieki, tysiące lat człowiek karczował krzaki, żeby mieć kawałek ziemi, żeby ją sobie uprawiać, żeby z niej coś mu rosło, żeby siebie nakarmić i dzieci. To jest ład Boży. Ładem Bożym nie jest to, że te pola, które ciężką pracą i trudem były utrzymywane przez wieki, mają teraz zarosnąć z powrotem krzakami, bo jedzenie nam wydrukują z drukarki. Jak Bill Gates chce jeść coś z drukarki, to niech sobie drukuje dla siebie. Można nawet drukarkę też zjeść. Rozum mówi każdemu, kto ma rozum i kto go używa, że jedzenie rośnie w polu, że steki rosną, no w oborze rosną, nie? Truskawki w polu, a nie w drukarce. I nasza obecność tutaj to jest właśnie ten sprzeciw przeciwko absurdom, przeciwko tym nonsensom. To obraża myślących, używających rozumu ludzi. No a za takich się uważamy, Polacy, a katolicy. I to, że nie ma tutaj tłumów i na tych protestach nie ma tłumów, to co znaczy? Że nie ma ludzi myślących. Że nie ma ludzi myślących. Mają rozum, ale nie używają, a może już nie mają. Ale to są ci sami ludzie, którzy dali sobie wmówić, że jest jakaś niby pandemia, że w lesie mogą umrzeć, że ich tam wirus napadnie i zabije, że jak pójdą na cmentarz, to tam padną do grobu też martwi na świeżym powietrzu. To są ci sami, którzy wierzą w te bajki, którzy patrzyli w pudełko telewizora, cali przejęci 23 lutego 2 lata temu i 23 lutego w środę jeszcze największym tematem na świecie była pandemia, a już po północy największym tematem była wojna. I ci sami dziennikarze, którzy dzień wcześniej znali się na chorobach, na epidemiach, na sanepidach, na drugi dzień znali się już na wojnie, na czołgach, na dyplomacji. I ludzie im wierzą i patrzą w te bzdury i słuchają, nie używając rozumu.
A małe dziecko przecież, jak jeszcze ma rozumek jakiś, to już ma jakiś rozumek, to wie. Skąd się biorą jajka, skąd się biorą warzywa, owoce. Więc moi drodzy, przede wszystkim rozum nas tutaj przyprowadza, w pierwszym rzędzie. Rozum. Że nie możemy się zgodzić na to, bo jeśli się zgodzimy, albo przynajmniej jeśli nie wyrazimy naszego sprzeciwu, to po prostu cofamy się do zwierząt. Do zwierząt, które ktoś tam hoduje, nakarmi, zagoni do jakiejś zagrody. Nawet gorzej niż zwierzęta. Bo zwierzęta rozumu nie mają, a człowiek ma, ale jak go nie używa, to jest gorszy niż zwierzę. To jest niżej niż zwierzęta. Bo zwierzęta te wszystkie zdolności, które mają, używają, żeby przetrwać. A człowiek pierwszą zdolność, którą ma do przetrwania, to jest rozum. To jest rozum. Więc no nie możemy się na to zgodzić. I dlatego wyrażamy ten tutaj protest. Ale nas też tutaj wiara przyprowadza. Bo słyszymy, że jakiś zielony ład ktoś zarządził. A kto prosił o jakiś zielony ład? Kto w naszym imieniu, kto nas pytał o jakiś zielony ład? No już Pan Bóg zrobił zielony ład, w naturę stworzył, wpisał w nią pewne prawa i w naturę tą, tam, co nam towarzyszy, pola i zwierzątka, i w naszą naturę. I my się na żaden zielony, nowy zielony ład nie zgadzamy z pobudek religijnych. To obraża Pana Boga, że przychodzi jakiś człowiek, jakaś dziwna grupa, jacyś mroczni ludzie i mówią, że będą świat organizować po nowemu. Nie życzymy sobie takiego organizowania. Przede wszystkim samo określenie to Zielony Ład to też jest jeden wielki przekręt. To jest jedno wielkie oszustwo i kłamstwo. Pierwsze zielony. Zielony kolor kojarzy się z życiem, a zielony ład oznacza śmierć. Śmierć. Cierpienie. Żadne życie. Śmierć gospodarstw rolnych, łzy rolników i innych grup społecznych, desperację, utratę miejsc pracy, zakładów pracy, swoich warsztacików, które odziedziczono po rodzicach, po dziadkach, śmierć klasy średniej, śmierć wolności, śmierć niezależności. To oznacza koniec. I miskę ryżu, a nawet nie ryżu, tylko robaka. Więc jaki zielony ład? Jaki zielony? Żaden zielony. Ale zawsze jak szatan próbuje człowieka oszukać, a tym razem też, to nazywa rzeczy odwrotnie niż one w rzeczywistości są. Ten ład nie jest zielony, tylko czarny. Bardzo smutny. I druga rzecz, słowo ład. To, co tutaj wspominaliśmy już. <laughs> Jaki ład? To jest bezład. To jest absurd, to jest jakiś nonsens.
Ładem jest to, że rzeczy rosną w polu, tak jak Pan Bóg stworzył, że zwierzątka rosną w oborze, że kura znosi jajka, że kura je te robaki, jak ją wypuścimy na pole i potem nam zniesie jajko i my to jajko zjemy, a potem kurę. Niech ona je robaki, a my kurę. A nie, że my będziemy jeść robaki. To jest nonsens. To jest nonsens. To obraża i rozum, i obraża Pana Boga, bo On stworzył pewien ład. Albo, <laughs> że kury mają mieć paszporty. A po co im paszporty? Gdzie się wybierają? Do samolotu pójdą z tym paszportem? To jest jakiś nonsens. To jest jakiś nonsens. Że mają być policzone kury. A może jeszcze, trzeba by jeszcze policzyć te lisy, które te kury wynoszą. One są większymi szkodnikami niż kury. Więc moi drodzy, przeciwko temu się buntujemy. Dla nas, katolików tutaj obecnych, czy no dla katolików, ta obecność przy rolnikach i ciałem, i duszą, bo my wracamy do swoich miejsc, do pracy, a wy tutaj, rolnicy, będziecie siedzieć, będziecie trwać. My tam już w ciepełku będziemy sobie leżeć, a tutaj będą niektórzy marznąć. I słuchać tego trąbienia tych pancernych tutaj zagonów wschodnich. Więc buntujemy się przeciwko temu. Opieramy się. Dla nas, katolików, tutaj obecność z rolnikami, solidarność to jest wyraz naszego buntu w ogóle wobec tego systemu zła. Bo ten zielony ład to jest też tęczowy ład. Ten sam szatan jest za jednym i drugim. Wszystko po kolei. Tęczowy ład, że dwóch mężczyzn ma być uznanych za rodzinę, że ma się im dać dzieci, żeby się nimi bawili, że sobie mogą zamówić dzieci, że ktoś im urodzi, że dwóch mężczyzn może przyjść do kościoła i jakiś ksiądz ma ich błogosławić. I ten wywrotowiec tam w Rzymie to zarządził, że księża tak mają robić. I księża się nie buntują, i biskupi się nie buntują. Ostatnie dusze katolickie się buntują i mówią, to jest nienormalne. To jest nienormalne. To jest wbrew rozumowi, wbrew naturze, wbrew temu, co Pan Bóg objawił. My się na to nie zgadzamy. Na żaden ład zielony, tęczowy, na żaden inny nowy ład świata, bo świat ma już swój ład wpisany przez Pana Boga. Mamy go zachować. Mamy się nawrócić sami, żeby go zachować i uszanować. Bo człowiek po grzechu pierworodnym w ten Boży ład wprowadził nieład. A teraz, no to już na maksimum, za podszewem złego. I mamy świadomość, że w tym oporze stajemy wobec szatana.
Bo to całe odwracanie wszystkiego do góry nogami to jest szatańska robota. To jest małpowanie Pana Boga. Pan Bóg stworzył dwie płcie, mężczyznę i kobietę. A szatan i jego słudzy mówią, nie ma żadnych płci. Gendery są. Każdy sobie może wymyślić, jaki chce. No, nie jest tak. Jak archeolodzy odkopią kiedyś resztki tych genderowych postaci, to tak czy inaczej określą ich płeć. I będą tylko dwie. Jak tego szkieleta odkopią za 5000 lat, to nieważne, za kogo się ten szkielet uważał wcześniej, i tak go archeolodzy nazwą. To jest szkielet kobiety albo to jest szkielet mężczyzny. I nikt się nie będzie pytał szkieleta, za kogo się uważa. Po kościach, po miednicy, po czaszce rozpoznają. Nie musi mieć nawet przy sobie dowodu osobistego. Każdy archeolog na pierwszy rzut oka od razu potrafi rozpoznać. Moi drodzy, polecamy się opiece Matki Bożej, tak jak tutaj żeśmy się modlili w Różańcu, Królowej Polski, w tym naszym oporze. Cóż nam zostało? Cóż nam zostało? Na kim możemy polegać? Wszyscy nas opuścili. Wszyscy. Wszyscy. I bardzo, bardzo wymowne, no tylko Pan Bóg jest z nami, a my po Jego stronie. Bardzo wymowne są słowa dzisiejszego introitu dzisiejszej mszy świętej, ale znaczy jedno słowo, ale to akurat słowo, które ci wywrotowcy, którzy wymyślali nową mszę i przerabiali religię na inną nową, właśnie usunęli z tłumaczenia, gdy tłumaczyli Pismo Święte. Jest tam słowo, jest to wołanie do Pana Boga, żeby się zmiłował, zmiłuj się nade mną. Wejrzyj na mnie i zmiłuj się nade mną, bo jestem sam jeden. Unicus. Łacińskie słowo unicus. W tłumaczeniu świętego Hieronima w Wulgacie. I ono wyparowało tym modernistom, przerabiaczom, bo im przeszkadzało. A to jest nasze wołanie. Wejrzyj, Panie, i zmiłuj się, bo jesteśmy jedynymi, bo nas jest garsteczka. I stajemy wobec całej reszty świata. I jeśli Ty nam nie pomożesz, to nas te pociągi i cała reszta świata rozjedzie i rozniesie. A nawet gdyby mieli rozjechać i roznieść, ale my wytrwamy przy Panu Bogu, to będzie mieć zasługę. To będzie mieć zasługę. Bo to jest kwestia też na koniec honoru i wierności Panu Bogu do końca. Nawet wbrew wszystkim. Nawet gdyby się okazało, że na koniec zostanie jedna dusza, jeden rolnik, który będzie się opierał do końca.
To historia jego zapamięta, że trwał do końca. Chociażby został na koniec jeden katolik, który tym wywrotowcom różnym rzymskim, sandomierskim będzie się opierał do końca. To historia i Pan Bóg zapisze w księdze na wieki. Był taki ktoś. Jeden, drugi, najgorszy był więcej. I o taką wytrwałość też w czasie tej mszy świętej, tutaj w naszym nabożeństwie też gorzkich żali. Wytrwałość pod krzyżem Pana Jezusa się modliliśmy. Bo de facto ta jego męka trwa. Teraz cierpi w swoim kościele, w tym prawdziwym kościele, w tych członkach swojego mistycznego ciała, czyli w duszach katolickich, które patrzą na to i nie mogą tego znieść, które są uciskane, wyśmiewane, przepędzane jakimś pociągiem, nie wiadomo czym, ze swojej ziemi, z polskiej ziemi. Obcy pociąg przepędza Polaków i trąbi na nich. To my jesteśmy jeszcze w Polsce? To my jesteśmy jeszcze w Polsce?
Tak Polska nie wygląda.
Z polskiej ziemi nas przepędzają, z polskich kościołów nas powyganiali. To gdzie my jesteśmy? To tym rządzi. Moi drodzy, żegnając się, to można by jeszcze tutaj do rana rozważać różne tematy. Parę słów tak się podzieliliśmy z ręki, żeby się podnieść na duchu. No wypada podziękować wszystkim, którzy tutaj przybyli i wytrwali do końca. Niebo widziało, niebo słyszało, niebo nie będzie obojętne. Czy teraz, czy później odpowie. I wiemy jak, gdy Pan Jezus przyjdzie powtórnie. Z tymi wszystkimi zielonymi, tęczowymi ładami, z tymi wywrotowcami w pałacach, kuriach, w urzędach, zrobi Pan Jezus porządek. Na koniec to nie my będziemy się wstydzili. To nie my będziemy żałowali. Na pewno nie będziemy żałowali tego, że tutaj dzisiaj byliśmy. Ani w momencie śmierci, ani w wieczności. Że stanęliśmy po stronie prawdy, po stronie czegoś dobrego, tak jak dzisiaj Paweł nas pouczał święty we fragmencie listu do Efezjan. Dobroć, coś dobrego, coś sprawiedliwego i coś prawdziwego. Więc my tutaj, my za tym stoimy. Ja w imieniu pewnie tutaj i rolników, ale też w imieniu własnym dziękuję, żeście odpowiedzieli na to wezwanie, żeśmy się mogli tutaj pomodlić za tych rolników i za wszystkich innych, którzy jeszcze się buntują, którzy jeszcze szatanowi złemu się opierają. Dziękuję za tą wspólną modlitwę. No i polecam rolników waszej modlitwie. Pamiętajcie w pacierzu, we mszy świętej, o nich, o ich rodzinach.
No bo to jest rzeczywiście ostatnia barykada. I tak jak to było w poprzednich wiekach, powtarza się historia. Nie dość, że nas żywią, to jeszcze muszą bronić. Jeszcze muszą bronić. Oni powinni tam od teraz sobie odpoczywać, bo jutro w pole mogliby już wyjeżdżać. A muszą cały naród bronić przed tą inwazją nowego bezładu, chaosu i absurdu. Bo ci, którzy powinni bronić, nie bronią. Elita intelektualna czy duchowa siedzą, jedzą, piją, mają gdzieś. Mają gdzieś naród. Niech na koniec błogosławieństwo, którego wam udzielę, będzie zadatkiem tego błogosławieństwa, którym nas Pan Bóg darzy, ilekroć jesteśmy wierni Jego objawieniu, Jego prawdzie, Jego Kościołowi prawdziwemu Chrystusowi. Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedictio Dei omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti, descendat super vos et maneat semper. Szczęśliwego powrotu do domu. No i szczęść Boże. I może jeszcze tutaj przyjedziemy, ale swoją lokomotywą może, nie?
Pewnie.
Kranem.